Witaj serdecznie. W tym wideo dowiesz się, jaka jest różnica pomiędzy important to oraz important for. A więc zaczynamy. Witaj serdecznie. Ja tylko sobie tutaj pozwolę przełączyć coś, ponieważ jeszcze dokładnie nie znam programu. Witaj serdecznie, ja nazywam się Ewelina Wachowiak, jestem autorką bloga English Tea Time oraz autorką kursów online. Tak jak już wcześniej wspomniałam, w tym wideo dowiesz się, jaka jest różnica pomiędzy important to somebody oraz important for somebody. A więc tak, już pokazuję Ci na przykładach. Jaka jest różnica? Różnica jest, przyznam szczerze, dość delikatna, wręcz rzekłabym bardzo subtelna i zależy od tego, jaką intencję ma osoba, która wypowiada dane zdanie. I teraz pokażę Ci kilka przykładów, tak aby było lepiej i łatwiej zrozumieć, co mam na myśli. Jeżeli powiesz tak, running is important to me, możesz też powiedzieć running is important for me. I teraz jaka będzie różnica między tymi dwoma zdaniami? Otóż, jeżeli mówimy, że running is important to me, to znaczy, że to wynika z Twoich wartości, z Twoich przekonań, nie wiem, z Twojego środka, tego tak, jak Ty czujesz. Natomiast kiedy powiesz running is important for me, sugeruje to, że płyną z tego biegania jakieś korzyści. Na przykład, nie wiem, możesz zrzucić kilka kilogramów, albo możesz utrzymywać piękną figurę, albo daje Ci to jakieś, nie wiem, korzyści zdrowotne, czy też nawet mentalne. Czyli porównaj sobie jeszcze raz, że running is important to me oznacza, że to wypływa z Ciebie, że takie masz wartości i tyle, nikt tego nie zmieni. Natomiast running is important for me oznacza, że to przynosi Ci jakieś korzyści. Oczywiście jedno i drugie zdanie tłumaczymy dokładnie tak samo na język polski. Bieganie jest ważne dla mnie, ale użycie tego odpowiedniego przyimka ma znaczenie, pokazuje taką delikatną różnicę znaczeniową. Oczywiście w wielu zdaniach będzie tak, że czy użyjesz to, czy użyjesz for, będzie to dobra odpowiedź. Natomiast mówię, jeżeli chcesz wskazać tą subtelną różnicę, wtedy warto, aby wiedzieć, jak to zrobić. Mam dla Ciebie tutaj jeszcze chyba jeden przykład. Tak. Having a family is important to me. Wynika to z moich przekonań, tak? Czyli posiadanie rodziny jest dla mnie ważne, czyli jeżeli powiem to me, oznacza to, że wynika to ze mnie, z mojego środka, z moich przekonań. Natomiast for me oznacza to tyle, że Rodzina jest dla mnie ważna, jakby, nie wiem, zewnętrzne czynniki wpływają na to, że ja uważam, że rodzina jest ważna. No nie wiem, wszystkie koleżanki mają rodzinę, więc ja też chcę mieć rodzinę. Czyli widzisz tą delikatną różnicę? Tak to wygląda. I teraz tak, i teraz tak, i teraz tak, moje drogie, kochane. Czyli przypominam o różnicy. Important to somebody wynika to z Twoich przekonań, important for somebody wynika to z tego, jakie korzyści ma dla Ciebie, nie wiem, na przykład robienie czegoś, załóżmy bieganie, czy tam, nie wiem, uprawianie sportu, czy trzymanie diety i tak dalej, i tak dalej. Na przykład healthy diet is important to me, bo wynika to z moich przekonań, ale healthy diet is important for me jest dla mnie ważna, bo na przykład daje mi takie korzyści, że ja schudnę, albo lekarz mi powiedział, że jest to dla mnie ważne, bo ja muszę schudnąć, tak? Także taka jest różnica między tymi dwoma zdaniami. I teraz tak, jeżeli chciałabyś, masz ochotę na więcej przykładów, na więcej różnic, na więcej tików i trików, zapraszam Cię do pobrania pierwszego rozdziału e-booka Zapytaj po angielsku. Ten e-book jest przeznaczony dla osób, które są na poziomie A1, A2 i zawiera on, cały e-book zawiera aż 410 zdań po polsku, które należy przetłumaczyć na język angielski. No i co dalej? Dalej polega to na tym, że oprócz klucza odpowiedzi zawarty tam jest właśnie komentarz, czyli na przykład wiesz, kiedy użyć important to somebody, a kiedy użyć important for somebody. Jeżeli właśnie chciałabyś zobaczyć, jak ten e-book wygląda od środka, możesz zupełnie za darmo pobrać pierwszy rozdział, pobrać jeden rozdział, tak zwany rozdział startowy tego e-booka. Natomiast jeżeli jesteś już zdecydowana i chciałabyś zakupić tego e-booka, to tutaj zostawiam Ci link. Jest to link do sklepu, możesz już w tym momencie zgarnąć swojego e-booka, ponad 80 stron ćwiczeń, ponad 80 stron ćwiczeń wraz z kluczem odpowiedzi i z wyjaśnieniem, dlaczego jest tak, a nie inaczej, podaniem różnic w znaczeniu. A różnice są bardzo ważne, myślę, i warto, warto, warto o tym wiedzieć. Jeżeli masz jakieś pytania, zapraszam serdecznie do kontaktu, możesz pisać w komentarzu, a być może masz zdanie i nie wiesz, nie masz bladego pojęcia, jak je zrobić. Wtedy również zostaw w komentarzu, a ja Ci pomogę. Trzymam kciuki, pozdrawiam. Trzymaj się, pa pa!